Słuchajcie, wczoraj naprawdę zaskoczyliście mnie i to bardzo pozytywnie, ponieważ dzięki wam zwróciłem uwagę na rzecz, o której pewnie bym nie wiedział, nie skapnąłbym się nawet. Bardzo dużo osób pod wczorajszym filmem komentowało film w zasadzie, że Steve podczas nocy był normalny, czyli po prostu był sobą, prawda? Ja zobaczyłem ten film i faktycznie tam na tym moim filmie Steve jest totalnie sobą. Mówię, co jest? Przecież on w nocy zamienia się po prostu w Herobrine'a. Znaczy w Herobrine'a, no, no w coś, co ma takie oczy podobne. W każdym razie na pewno nie jest sobą. No i ja tak patrzę na ten film, patrzę na Palionowo, mówię, co jest? I mówię, dzisiaj pójdziemy do Steve'a i sprawdzimy to, co się stało, bo być może wyzdrowiał, a być może, nie wiem, mamy jakiś sposób na jego lekarstwo, tylko nie wiemy jeszcze, co to jest. I będziemy musieli to sprawdzić. W każdym razie subskrybujcie kanał, oglądajcie do samego końca, zostawicie łapy w górę i dziękuję wam bardzo za to, że tak bacznie obserwujecie filmy. Przechodzimy do Palionowa. Dobra, widzowie, więc jesteśmy na Palionowie i musimy wyjaśnić, co się tutaj stało, ponieważ no tak, tak jak przed chwilą mówiłem, no mieliście rację, oczywiście mieliście rację i pytanie teraz, czy Steve wyzdrowiał, czy wszystko jest ok? Musimy po prostu pójść do Steve'a i to sprawdzić, ponieważ no to jest niesamowite, no jeżeli on wyzdrowiał, no to to jest po prostu, nie wiem, i to właśnie przez takie głupie coś na przykład, ja nawet tego nie zauważyłem, po prostu nie pomyślałem wtedy, że jest noc, no i widzieliście, no i Steve był normalny, więc widocznie wyzdrowiał, więc jest dobrze, więc ten szpital może pomógł albo coś, idziemy to sprawdzić. Wy oczywiście subskrybujcie kanał, zostawicie łapeczki w górę, żeby być zawsze na bieżąco, no a po prostu, żeby wiecie, nie przegapić żadnego filmu i wpadajcie na drugi kanał, tam na przykład wczoraj grałem w Pou, e, bardzo fajna gierka, dzisiaj grałem w Stumble Guysy, więc wpadajcie. E, dzisiaj? Dzisiaj chyba, no chyba dzisiaj, więc, więc zapraszam na drugi kanał e, i wpadajcie tam oczywiście serdecznie. Dobra, ja wiecie co, przy okazji tutaj zniszczę to, bo to i tak nie jest potrzebne. Gdzieś mam sikierkę, dobra, to się chyba sikierką szybciej niszczy. O, idealnie, no te krosno nie jest nam tutaj potrzebne, a jednak trochę zawadza, więc sobie je weźmiemy i wezmę sobie w ogóle, bo patrzcie w ogóle jak ja mam ekwipunek, nie? Ja tu mam same rzeczy po prostu takie, wiecie, takie, takie mocne, nie? W tym ekwipunku może tutaj lekko wyluzujmy, właśnie dajmy sobie jakieś może złote jabłko, może tutaj coś takiego, jakieś diaksy dla szpanu. Okej, żeby nie było tak, wiecie, tak? Tak dziwnie, dobra, wbijam do szpitala i idziemy do Steve'a, idziemy do Steve'a i po prostu, no nie wierzę, że się, że się udało, nie? Halo, Steve! O, dźwignia jest. Halo, Steve, halo! Halo, o!
Halo, halo, czemu ja tu jestem w ogóle? Wypuśćcie mnie.
No jesteś, no dobra, no przecież jesteś tutaj, bo cię tu wczoraj zamknęliśmy, ale słuchaj, w ogóle stała...
Ja już nie mogę. Jak mnie zamknęli? No, tak.
Słuchaj, stała się cudowna rzecz, stała się cudowna rzecz, ty wyzdrowiałeś, wyzdrowiałeś.
Jaka? Czemu niby, co ty mówisz?
Rozumiesz? Chodź tu, wstawaj, wy, wyzdrowiałeś, człowieku.
Niby jak?
No wczoraj jak, jak reagowałeś na szpital, była noc i stary, wyzdrowiałeś po prostu.
Serio? Jaki szpital? Czekaj, czekaj, jaki szpital?
No ten, w którym jesteś zamknięty, reagowałeś na niego, wczoraj się to oprowadzałem po kolei.
Ja jestem zamknięty w szpitalu?
Tak, ale w ogóle ty reagowałeś, stary.
Nie reagowałem na żaden szpital, co ty mówisz w ogóle?
Reagowałeś na ten szpital.
Nie, ja nie byłem, co ty mówisz, to nie ja.
No jak nie, Steve? No przecież reagowałeś wczoraj na ten szpital, prowadzałem cię nawet siedem na dziesięć tutaj dałeś.
Co to jest? Co to jest? Gdzie my jesteśmy?
siedem na dziesięć dałeś temu szpitalowi, czy tam osiem?
Nie dałem żadnych siedem na dziesięć. Nie oceniałem żadnego szpitala i nie widziałem żadnego szpitala. To nie byłem ja, musiał...
Człowieku, jak nie widziałeś, jak przecież to jest wszystko nagrane. Zresztą dobra, no chodź na chwilę do góry, chodź do góry, no przecież na pewno...
Ktoś musiał mnie podrobić.
Jakie podrobić, chłopie, co ty się w bajki bawisz tutaj u góry, patrz, no nie pamiętasz tych pomieszczeń tutaj tego, piętra drugiego? Tutaj miałeś być w ogóle swoją drogą.
Dave, ja tego w ogóle nie pamiętam, tak szczerze, nie pamiętam. Powiem ci, że nie pamiętam tego. Nie wiem, co tu się dzieje.
No jak ty...
Nie wiem, o czym ty mówisz w ogóle do mnie.
No jak... No jak nie pamiętasz? No oczywiście, że tutaj byłeś, oceniałeś to razem ze mną. Tu u góry jeszcze jest piętro, może tak sobie przypomnisz.
Nie.
No o...
To nie, nie.
Oceniałeś to, dałeś siedem na dziesięć, no tak, no, no...
Nie.
No jak...
Nic nie oceniałem, stary. To nie byłem ja, albo ktoś się za mnie przebrał, albo nie wiem, co tu się wydarzyło. Ja tego szpitala w ogóle nie pamiętam.
Nie no, to są przecież po prostu jakieś chyba jaja, no ja w to nie dowierzam po prostu, nie? No dobra, chodź, no może, może jak ci pokażę szpital z zewnątrz, to, to nie wiem, ci jakoś tam, kurde, zwoje otworzy, nie wiem, no przecież jest niemożliwe, no ty sobie ze mnie jaja robisz, czy co, no patrz, no tak to wygląda, tak, no powiedz mi, no to ty, ty, ty go w ogóle nie kojarzysz?
No może, może, ale wątpię. Co ty, co ty? Przecież tutaj był taki stary szpital.
Reagowałeś na to, stałeś nawet tutaj, stałeś nawet tutaj i mówiłeś siedem na dziesięć, w tym miejscu stałeś, to powiedziałeś.
Nie no, niemożliwe, Dave, ja tylko pamiętam ten stary szpital. Nie pamiętam żadnego nowego, to jest jakiś nowy. Nie wiem, nie, nie było mnie tu.
Ej, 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 ej! Co to jest na straganie?
Co to kurde jest?
E...
Goń go, goń go, goń go, Dave. Ja nie broni.
Czekaj, jak goń, to co, czekaj, no...
Goń go, to jest podroba.
Kto, kto, który ty jesteś prawdziwy?
Goń go. Szybko.
Ej, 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 czekaj, czekaj, ty jesteś, no ty jesteś prawdziwy, bo jest zamknięty.
Ja jestem prawdziwy. Idę się chować.
No to, no to co, no, no jak się chować, no czekaj, no to jesteś, tu przecież wygląda identycznie, on wygląda identycznie co do ciebie, ej, no co jest w ogóle?
Goń go. Zabij go, zabij go, zabij go. Dave, co to jest? Mówiłem ci, że to nie ja, mówiłem ci.
Ale no to co tu się w ogóle stało? To jest jakiś twój klon? Co jest? To wygląda identycznie.
Ja nie mam pojęcia, jakieś dziwne rzeczy się ciągle dzieją. Ja nie wiem, o co chodzi.
Ja... Ja nie mogę, patrz, on nawet nie reaguje.
Halo, halo, to Steve.
Ha!
Zabij go.
Co tu się odwala? No nie, czekaj, zostaw go, może być potrzebny.
Zabij go, tą nędzną podróbę, to
O...
Gdzie jest miąższ?
nie jest Steve. To jest podróba Steve'a.
No, no, no jak nie, jak mówi jak ty, no jak nie, no jak nie, no przecież to jest identyczne, to jesteś ty, to jest...
To jest co się dzieje?
Ja nie mogę, ktoś stworzył twojego klona! O, co tu się odwala?
Wal się, wal się, frajerze. Nie.
Widzowie, czyli to on był wczoraj, to on wczoraj reagował na szpital, nieprawdziwy Steve, ja cię walę! Ej, dobra, to co ja mam teraz zrobić z tym?
Ja nie wiem, ja tego w ogóle nie rozumiem. To jest jakiś N P C. Patrz, jak on mówi w ogóle.
No do...
Jak jakiś robot.
No do... No, no, no nie no, mówi w sumie tak jak ty identycznie, no dobra, nie wiem, <laughs> nie wiem co mam teraz zrobić, to co ja mam go rozwalić, zamknąć, pobić?
No rozwal go, rozwal go, w trzy sekundy go rozwal. To jest N P C.
Ej, a co jeżeli to ty jesteś podróbą, a tamten jest prawdziwy i to ty tak dobrze teraz mówisz, żebym zabił prawdziwego, żeby została podróba?
Ja bym nie chodził tak jak on.
No, no jak nie? No jak nie? No co ty? No przecież to, no chodź to normalnie jak człowiek z Minecrafta. No dobra, nie wiem, dobra. Idę go zabić, idę go zabić, ale zaraz wrócimy.
Dobra. Pomści go, pomści go, ja idę się schować.
Ale najpierw, ale najpierw, żebym się nie pomylił. Dam, nie, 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 chodź, chodź do sali, do sali. Do sali, tutaj, do sali.
Co, co?
Tu, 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 właź, właź, żebym...
Nie ma czasu.
Żebym miał pewność, że to na pewno jesteś ty tutaj zamknięty, żebyś nie wylazł. Dobra, ja idę się rozmawiać z tamtym. Widzowie, co za powalona akcja, to jest klon! To jest normalnie odwzorowany klon Steve'a, co się odwala? Dobra, ja go szybko rozwalę. Okej, dobra, Steve was slain by Dave w ogóle to jest tak powalony, przecież to jest identyczne. Identyczny człowiek, ja cię walę, robot normalnie. Nawet jak go uderzyłem, to było taki klang, robot, dziwne, wow. Ale naprawdę, ja nie wiem, co tu się odwala. Dobra, wracam do Steve'a, ale powalona akcja, co jest w ogóle? Dobra, halo, Steve! Jesteś ty? To jesteś ty prawdziwy?
Halo, halo.
No tak, no chyba tak, słuchaj, robota już nie ma, chodź ze mną przejść, czego nie ma gdzieś tu jeszcze w pobliżu, czy się coś nie stało, ale nie, nie wydaje mi się, żeby tutaj już coś było, dobra.
No.
Jaka akcja! Ale nie, dobra, czekaj, ja ci muszę zadać kilka pytań, żeby mieć pewność, że ty to naprawdę ty. Co takiego, Steve?
No.
Dobra, ile musiałem ci zapłacić za naprawę mojego domku? Bo to na pewno byłeś ty.
Yy, to były dwa staki, czekaj, diaksów i zielone, i stak zielonego, coś takiego.
Dobra, na pierwsze pytanie odpowiedziałeś dobrze, okej. Eee, drugie jakieś takie ważne pytanie. Okej, dobra. I, i kto jest twoją dziewczyną? Albo żoną, albo partnerką.
Yy, żona, nie, to nie żona, to jest palionka. Ale ogólnie, to wiesz, że umysł też można skopiować. Po co ja to powiedziałem?
Ej, no w sumie. Kurde, no to nie. Ej, no ty jesteś coraz bardziej sus! Ej, co jak ja zabiłem prawdziwego Steve'a?
Nie.
Ja...
Nie, na pewno nie.
No to, no jaki jest dowód na to, że ty to naprawdę ty? No nie ma przecież żadnego dowodu. Przecież nic...
Mnie się tak łatwo zabić nie da.
No jak się tak łatwo ciebie zabić nie da, jak mogę teraz wyciągnąć siekierę i trzy razy się machnąć i ciebie nie ma.
No to tak nie działa, wiesz, bo ja jestem troszkę mądrzejszy niż wy i to tak nie działa.
Czekaj, ale... Dobra, ale jest jeden, jest jedna rzecz, która odróżnia ciebie od tamtego. Że jak uderzę... Jak tamtego uderzyłem, to był taki dźwięk robota. Tu jak jest? Nie, tu jest normalny. Okej, czyli to jesteś chyba ty. Dobra, dobra, czyli ty jesteś jednak człowiekiem.
Kurde, boli.
Dobra, no co no musiałem sprawdzić, dobra, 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 to jest za dużo.
No dobra, dobra, no.
Wracaj do chaty, wracaj.
Czyli to mogę być wolny?
Nie, no wracasz tu, bo to oznacza, że dalej jesteś chory po prostu w nocy, bo...
Nie jestem trzeźwy, jestem normalny.
Nie chodzi o...
Jestem sobą.
Nie, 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 musisz tu siedzieć, siedź tutaj po prostu, Steve. Zobaczymy się za kilka dni po prostu, na razie.
O.
I tak tutaj musisz po prostu być na chwilę. Ej, widzowie, ja nie mogę, jaka akcja, czyli wczoraj... O nie, znowu tą muzykę puścił, dobra. Widzowie, słuchajcie, czyli ta powalona akcja to jest po prostu tak. To nie był wczoraj prawdziwy Steve, to był ten klon. My tego klona rozwaliliśmy, ale jestem turbo ciekaw, kto tego klona stworzył w ogóle i jak w ogóle do tego doszło. Przecież on mówił identycznie jak Steve, ruszał się jak Steve. Wow, nie wiem, jedynie po właśnie uderzeniu było słychać, że to jest robot, że to jest jakaś maszyna. Dobrze, że udało się to rozwiązać i dobrze, że wy widzieliście to, że zauważyliście to oczywiście na filmie, bo gdyby nie wy, no to mogłoby być kiepsko, prawda? Subskrybujcie koniecznie kanał, zostawiacie łapkę w górę i po prostu bądźcie na bieżąco, prawda? No to wtedy nie przegapicie żadnego filmu.